22 grudnia przyszła zima. To piękna pora roku, choć mroźna i często kapryśna, to jednak tajemnicza, bo świąteczna. Ja bardzo lubię czytać książki, jak śnieg pruszy za oknem, a ty, Olgo?
Tak, wtedy jest taki idealny klimat do tego, żeby usiąść pod kocykiem i pochwycić książkę. Najlepiej w świątecznym klimacie, żeby poczuć razem z bohaterami książek to, co jest wokół nas.
My na dzisiaj przygotowałyśmy również książki w świątecznym klimacie.
I choć święta już nieco za nami, to tak naprawdę kto powiedział, że tego klimatu nie możemy poczuć również w okresie noworoczno-świątecznym. Wtedy jest idealny czas, wszyscy mamy dużo czasu i możemy ponadrabiać te lektury, na które nie było czasu wtedy, kiedy musiałyśmy gotować barszcze i inne pyszności świąteczne.
Dokładnie, bigos.
<laughs>
Krystyna Mirek jest autorką kilkudziesięciu powieści obyczajowych, w których bohaterowie muszą mierzyć się z problemami dnia codziennego. Ja na dziś przygotowałam książkę, która odpowiada aktualnemu klimatowi świątecznemu. Jest to książka Świąteczny sekret. Zosia mieszka z matką w ponurym mieszkaniu, z kobietą zgorzkniałą, która we wszystkim widzi tylko złe rzeczy. Zosi się już przelało. Nie wiedziała, które spośród tysięcy słów wypowiedzianych przelało czarę goryczy i poczuła, że już ma tego dosyć. Coś w niej pękło i rozsypało się na kawałki. Była pewna, że nie wytrzyma w tym mieszkaniu ani chwili dłużej i musi coś z tym zrobić. Jej starsze dwie siostry były skupione na własnych problemach, problemach rodzinnych i zawodowych. Jej ojciec w tej chwili zakochał się i zupełnie stracił głowę. Zosia była maturzystką bez zawodu, bez żadnych perspektyw i bez umiejętności, bo nawet nie potrafiła ugotować rosołu. Ale tak mocno czuła się postawiona pod ścianą, że wiedziała, że musi ruszyć w innym kierunku. Zosi często płynęły łzy po policzkach i wiedziała, że chce stąd wyjechać, choćby do starego domku na wsi, byle jak najdalej stąd. Babcia, gdy jeszcze żyła, była obsesyjnie przywiązana do myśli, że w jej domu jeszcze ktoś zamieszka. Najlepiej by było, gdyby to była wnuczka.
Zosi przyszła do głowy szalona myśl. A może ta cała zawierucha ze spadkiem to dar od losu? To jakiś znak? Prezent od babci? Jechać na wieś z daleka od wszystkich i zacząć od nowa? Wydawało jej się to głupie i naiwne. Jedyną pozytywną osobą w tym trudnym czasie dla niej był adwokat. Współczuł tej miłej dziewczynie już w pierwszej chwili, gdy tylko poznał jej matkę. Kontakt z jej siostrami również nie zostawił dobrego wrażenia. Pomyślał, że zbliżają się święta i to jest dobry czas, aby zrobić dla kogoś coś dobrego. Dlaczego więc nie pomóc tej dziewczynie? O tym, jak potoczyły się losy Zosi, dowiecie się Państwo z tej oto książki.
Dziś chciałam Państwu przedstawić książkę Nataszy Sochy i Magdy Mazur Drogi Święty Mikołaju. Któż z nas od tych słów nie zaczynał swojego listu do Świętego Mikołaja z myślą o wspaniałych prezentach, które Mikołaj ma nam przynieść pod choinkę? Mam nadzieję, że w tym roku dotrzymali Państwo wszystkie prezenty, które napisali w liście do Świętego Mikołaja, bo ja zdradzić muszę, że tak. W tej książce jest kilkoro głównych bohaterów, którzy podzieleni są parami. Mamy Karola i Karolinę, Matyldę i Mikołaja oraz Renatę i Tomasza. Między każdą z tych par wydarza się coś nieoczywistego, nieoczekiwanego, coś, co burzy spokój ich przedświątecznych przygotowań, a także burzy całe ich życie. Drogi wszystkich bohaterów tej książki przecinają się, ale nie powiem Państwu w jakim momencie. Zapraszam do lektury. Kończy się bardzo nieoczywiście.
Dla odmiany prezentuję książkę z mrocznej serii Maxa Czernego Jestem mordercą. Jest to książka napisana na podstawie akt sprawy, które autor dokładnie przestudiował i napisał historię z perspektywy mordercy. Prawdziwa historia jednego z najbardziej bestialskich morderców świata. Dewianta, który zadrwił z wymiaru sprawiedliwości i biegłych psychiatrów. Uwodzicielskiego psychopaty, ulubieńca mediów i elit towarzyskich. Poety śmierci Jacka Unterwegera. Jack odsiaduje wyrok dożywocia za zamordowanie pewnej kobiety.
W więzieniu napisał kilka książek. Społeczeństwo domagało się uwolnienia zdolnego pisarza. Niestety po odzyskaniu wolności Jack ponownie zaczął mordować. Zachęcam do przeczytania tej książki, ponieważ Max Czornyj stworzył nietuzinkową opowieść o mistrzu manipulacji. Zachęcam.
A jeśli zmęczyli się już Państwo nieco świątecznym klimatem i mają ochotę na poczytanie czegoś zupełnie niezwiązanego ze świętami, to ja polecam książkę Marty Szarejko pod tytułem Zaduch. Książka ta ma bardzo znaczący podtytuł. Są to reportaże z obcości, czyli trzydziestolatkowie z małych miasteczek w dużych miastach. Autorka w swoich reportażach oddaje głos młodemu pokoleniu Polaków. Pokoleniu, które zmuszone jest wybywać ze swoich małych miejscowości, z rodzinnych domów do miast, by robić karierę, zarabiać pieniądze i żyć. Czy to życie jest szczęśliwe i warte tego odcięcia się od korzeni? Dowiedzą się Państwo po lekturze tej książki. Uprzedzam, nie jest to książka łatwa, ale dużo można z niej wynieść. Pokolenie obecnych 30-40-latków na pewno w kilku bohaterach odnajdzie cząstkę siebie. O czym jest ta książka? O ambicjach, o tęsknocie, o wstydzie, o poszukiwaniu swojej tożsamości i o kompleksach. Serdecznie polecam.
Mamy nadzieję, że nasze propozycje się Państwu spodobały. Z okazji Świąt Bożego Narodzenia i nadchodzącego Nowego Roku życzymy wszystkim czytelnikom i przyjaciołom biblioteki zdrowia, spokoju, ciepła rodzinnego, ale przede wszystkim wciągającej lektury każdego dnia roku.
Po które zapraszamy serdecznie w nowym roku również do nas. Wszystkiego najlepszego.